Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku. Z okazji nowego roku robię akademię taktyczną dla amatorów, ale niech ci też bardziej zaawansowani też niech zostaną, bo uwierzcie mi, będą tutaj granaty, których nie znają. Na pewno jakoś się trafią, S. Zacznijmy od przejmowania bombsite'u A, czyli palak pod drewno. Bardzo ważny z powodu, że raz, pewność trafienia, dwa, nie narażasz się na dżunglę i kona, bo nie pikujesz. Więc tak, druga kolumna, ustawiamy się po środku, celamy tutaj, biegniemy i jak celownik się naceluje na tą lampeczkę, rzucamy. I widzicie, perfekcyjnie wszystko wchodzi. Dwa warianty smoka na CT teraz pokażę. Tak samo się ustawiamy. Wybierzcie sobie, który wolicie, który wam prostszy. Ustawiamy się w rogu. Ten róg trochę poniżej. I rzucamy. Drugi wariant to jest ta deska powyżej trochę i rzucamy. Oba praktycznie lecą tak samo. Więc wybierzcie sobie, który wolicie. Teraz smoke na schody. Chodzicie sobie tutaj, jak jest to, tutaj, do samego rogu. Przytulacie się najbardziej jak możecie, odwracacie się. Jak jest ta deska, liczycie sobie raz, dwa i rzucacie. Jak będziecie sobie tak liczyli raz, dwa, nigdy nie spudujecie, gwarantuję wam. No i piękny smoke na schody. Wszystko bardzo celnie. Nie zabiję was na pewno. No to teraz smoke na dżunglę. Ustawmy się tutaj, znaczy smoke na to, na przejęcie dżungli i kona, jak wychodzi z rampy, bo z pałaców to nie zasłania. Do rogu się ustawiamy. Na środek tego rzucamy. No i idealnie leci. Teraz smoke na dżunglę. Ustawiamy się druga tabelka. Trochę tak wyżej. Tak trzeba nacelować gdzieś tutaj. Tak wiecie, jak jest się tutaj, to tak po środku i tak trochę tak wyżej. To musicie sobie akurat jakoś wyczaić, nie? Że tutaj i tak trochę wyżej. Bo ja wam tego nie umiem powiedzieć. Ale no rozumiecie, o co chodzi. To sobie spróbujecie. No i mamy idę na dżunglę.
Kurna no. Ja to dobry jestem, nie umiem wyłączyć tego. Idealnie, zero szpar. Jak sami widzieliście, ta dżungla jest no troszkę trudna, więc jest łatwiejszy wariant, ale to ryzykowniejszy, ponieważ drugie tempo trzeba wejść. Znaczy w sensie, że przejmiecie już tą część. Podchodzisz do Tetrisa. Jak jest to, pomiędzy rzucasz. No i leci ci idealnie na dżunglę. Teraz pokaż... No. Teraz pokażę dwa warianty smoka na shorta. Jak macie lepszy spawn pod ten smoke, to rzucajcie tutaj, jak lepszy to tam. Wiecie, o co chodzi. Idziemy tutaj, na równi do tej linii. Celujemy. Jak jest to, to ta tutaj belka, to trochę poniżej połowy, w ten sposób, jump throw i rzucamy. I idealnie wpada. Drugi dokładnie tak samo wpada, tylko z innej pozycji. Tutaj wchodzimy, rzucamy. Jak jest balkon, tutaj, jak jest no ten kolor, ten inny kolor, to tutaj rzucamy. Jump throw. No i też mamy no shorta. Teraz smoke do okna. To jest jak dla mnie najtrudniejszy z tych wszystkich smoków, bo on często nie wchodzi, więc się nie denerwujcie, jak wam nie będzie wchodzić. Bo on serio nie zawsze wchodzi. Próbujcie, aż się nauczycie. Więc tak. Do rogu się ustawiacie, tak jak wcześniej celowaliśmy tutaj, to teraz celujemy na no tu. W lewą stronę tego. I najważniejsze, jump throw plus D. Pamiętajcie, jump throw plus D. Spacja plus D w tym samym czasie. I rzucamy. No i nam leci okienko. Smoke na kona. Bardzo prosty, najprostszy smoke, jaki istnieje. Ustawiamy się w rogu. Celujemy tutaj i rzucamy. Nie ma co nad tłumaczyć. Stoimy w rogu, celujemy w to miejsce i rzucamy. Najprostszy smoke. Ja raz zobaczyłem u kogoś, nie, patrząc dwoma rzeczami na co innego i nauczyłem się tego. A ładnie wchodzi. Teraz dam smoke'a na lewą stronę shorta. Łatwiejsze wersje dla tych, co nie będą umieli stąd na shorta rzucić. To idziemy do boku i przechodzimy tak, żeby to zasłaniało to okno, ale zarazem, żebyśmy mogli strzelić tutaj i żeby mogło to normalnie wylecieć. Czyli próbujcie się ładnie ustawić. No i to tam leci na tą. Tu.
Teraz. Kurde, gdzie ja jestem? Zgubiłem się. Halo, halo. Smoke na kuchnię. Ustawiamy się w rogu. Celujemy tutaj. Jak jest to, to sama góra tego czegoś, na samą górę rzucamy. No i nam ładnie wchodzi. Ale to mogłem to lepiej trafić. Ale dobra, już nie będę narzekał. Ustawiamy się do worków. Teraz smoke na secret jak coś. Celujemy tutaj. Jump throw. No i dobrze, zdjęte. Jak coś ten to tak średnio rzuciłem, ale wiecie, jak to rzucać, nie? A teraz smoke na tą i na tą stronę. Więc tak. Podchodzimy do tego. Na wprost. Celujemy się na to i jak mamy na wprost, odwracamy się tak. I teraz do góry, na samą górę patrzymy, jak mamy tą antenkę i to coś, to celujemy na środek i klikamy. Druga strona, to idziemy tutaj do samego rogu. Mamy lampkę, nad lampką celujemy jump throw i mamy dwa smoki, które pięknie nam zakrywają. Oczywiście jak przejmujemy, to jakiś ścianko flash, palak na auto. No. Jeszcze wam pokażę bardzo, bardzo fajnego palaka na pakę zaplantowaną na shorta. Bo jest paka tam. Ja jak jestem na tym słupku, to mnie nie widać. Podchodzimy do samego rogu. Celujemy w ten cień, w ten róg cienia, co widzi teraz. I rzucamy. I to pięknie leci palić bombę zaplantowaną na tym shorcie, więc zarąbiste. I najlepsze jest to, że jak tutaj stoisz, to jak na tym głównie stoisz, to tego w ogóle nie widać.
Oczywiście pamiętajcie, żeby dobrze smokami rzucać. Jak ktoś się za plecy, no to rzucamy tak za plecy. Nie tak, jak to niektórzy robią. Fajny smoke na ten, fajny flash na ten, to się odbijemy od ściany, pikniemy. Jak chcemy jakiegoś, jak ktoś nam mówi, że chce rzucić, żeby rzucić flasha za na mida, no to stoimy tutaj, celujemy na to, podchodzimy, rzucamy. I to ładnie flashuje mida. Generalnie na A się gra tak, że jeden pali rampę, drugi flashuje mida. I niech nikt a nikt nie będzie flashował mida w ten sposób. Bo to nie dość za późno, bo oni już dawno przejdą, to jeszcze ryzykujesz wejście, że oni ci zaszują A i cię zabiją. Albo przy tym przeskoku, który będzie ci stał. Więc nie róbcie tak. Zawsze się stójcie w ten sposób i se rzucajcie, nie? Akurat teraz to nieważne. Jeszcze jakieś ścianko flesze, jak lecisz. Zarąbiście flashują przeciwnika. No. To w sumie tyle. Pokazałem wam te podstawowe granaty. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Że się ich wszystkich nauczycie. No i co? Szczęśliwego nowego roku. Baju, baju.